Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy do Anioła Stróża, naszego obrońcę i opiekuna. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tak mówi Pan. Oto ja posyłam anioła przed Tobą, aby Cię strzegł w czasie Twojej drogi i doprowadził Cię do miejsca, które Ci wyznaczyłem. Szanuj go i bądź uważny na jego słowa. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Jeśli będziesz wiernie słuchał jego głosu i wykonywał to wszystko, co ci polecam, będę nieprzyjacielem twoich nieprzyjaciół i będę odnosił się wrogo do odnoszących się tak do ciebie. Aniele Boży, Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, we dnie, w wieczór, w noc. Okaż siłę swoją, moc. Duszy ciała mego broń i od grzechu zawsze chroń. Wspieraj czyny me, z pokorą błagam Cię. Do rajskich drzwi zaprowadź mnie, Aniele Stróżu. Bądź przy boku mym przez wszystkie życia dni. Bez Ciebie słaby jestem sam i trudno dojść do nieba bram. Nie opuszczaj mnie, Aniele Stróżu mój. Aniele Boży, Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, we dnie, w wieczór, w noc. Okaż swoją siłę, moc. Pragnę z Tobą w niebie być, razem śpiewać, Boga czcić. Więc jasnością swą oświecaj drogę mą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem.